Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwa etapy. W pierwszym etapie zapiszę wszystkie dane, które są potrzebne do wyznaczenia promieni. Ponadto zapiszę też takie wzory, a może jeden wzór, według którego będziecie mogli policzyć samodzielnie to zadanie. Natomiast w drugiej części, w drugim etapie rozwiązania, w odcinku bonusowym pokażę Ci w sposób szczegółowy, jak uporać się z obliczeniami. Więc zachęcam do wspierania kanału, no i zaczynamy właściwie. Mamy obwód trójkąta prostokątnego, który jest równy 56 cm. Oznaczmy ten obwód dużą literką L. I teraz wiemy, że na trójkącie opisano okrąg i w trójkąt wpisano okrąg. Chcemy policzyć promienie tych okręgów, wiedząc, że różnica, czyli większego promienia okręgu, to znaczy okręgu opisanego i okręgu wpisanego w trójkąt, ta różnica wynosi 9,5 cm. Jak policzyć promienie? Otóż podpowiadam, że promień okręgu opisanego na trójkącie prostokątnym liczymy ze wzoru 1 druga c. C to jest długość przeciwprostokątnej. My jej właściwie nie musimy specjalnie znać. Zobaczysz w tej części rachunkowej, że rzeczywiście nie musimy znać dokładnej wartości tej niewiadomej. Natomiast promień okręgu wpisanego liczymy ze wzoru a plus b odjąć c podzielić przez 2, gdzie a i b to są długości przyprostokątnych w trójkącie prostokątnym. I teraz uwaga, te wzory stosujemy tylko i wyłącznie w trójkątach prostokątnych. One nie działają w żadnym innym trójkącie. No i w tym momencie przejdziemy do części rachunkowej, do odcinka bonusowego. Za chwilkę na ekranie końcowym znajdą się linki do tego potrzebne. Jeśli chcesz wspierać, tam też będzie taki link. Wybierasz dowolny próg, od razu otrzymujesz dostęp do wszystkich rozwiązań, wszystkich przykładów. Myślę, że możesz spokojnie też pokazać ten kanał swoim rodzicom i oni, no powiem nawet szczerze, w 100% będą chcieli wspierać Twoją naukę i też zechcą wesprzeć ten kanał, za co serdecznie z góry dziękuję, jeśli się zdecydujesz. Dobrze, to za chwilkę słyszymy się w przykładzie B i będziemy liczyli to zadanie.